Poseł Romanowski korzysta z przywilejów praworządności. To znaczy mamy spór prawny dotyczący tego, czy ten immunitet wynikający z członkostwa w Radzie Europy jest aktualny w tej sprawie, która się toczy przed polskim wymiarem sprawiedliwości. I ten spór prawny w sytuacji, w której mamy odmienne wykładnie, prokuratura zastosowała swoją interpretację przepisów, wdrożyła pewne czynności, opierając się na wykładni przepisów, do której miała prawo. Obrońca twierdzi coś innego. Spór prawny został rozstrzygnięty przez sąd. To postanowienie sądu może być zaskarżone, ale mamy sytuację, w której rzeczywiście wymiar sprawiedliwości sprawuje swoją funkcję kontrolną w stosunku do organów ścigania i można powiedzieć, że pan poseł Romanowski korzysta z tych wszystkich przywilejów praworządności, no, co do których mieliśmy duże wątpliwości przed 2023 rokiem, czy wszystkie osoby, które w takich właśnie sprawach, nie można tego ukryć, na politycznym ostrzu noża, czy w takich sprawach one wszystkie mogły korzystać właśnie z takiej gwarancji, że jakiś niezależny, bezstronny arbiter będzie realnie kontrolował działania prokuratury. Więc sąd w tej pierwszej instancji zdecydował o tym, że pan poseł Romanowski powinien być zwolniony. Natomiast no, spór prawny trwa i pewnie wyższa instancja, jeżeli zostanie to oczywiście postanowienie zaskarżone, wyższa instancja wypowie się, czy ta decyzja sądu była słuszna.
Panie sędzio, a pan jak uważa?
Ja bym tak ostro tego nie formułował. To znaczy, nie uważam, że jest to spór prawny, jest to raczej kwestia interpretacji przepisów. I do tego należałoby się raczej odnieść. Uważam, że sąd nie miał wczoraj innej możliwości niż zrobić tak, jak zrobił. Chciałbym dodać, i to z własnego doświadczenia, bo całe lata byłem sędzią karnym, że nie ma bardziej samotnego sędziego jak sędzia, który orzeka na posiedzeniu aresztowym. Jest z jednej strony niewolnikiem czasu, bo ma 24 godziny, z drugiej strony jest zasypany ilością akt, które dowozi mu prokuratura, których wcześniej nie zna i musi się z tymi aktami zapoznać. I tu w przypadku wczorajszego Sądu Warszawskiego jeszcze wybucha mu w twarz problem, z którym się musi borykać. Sędzia wczoraj, w mojej ocenie, jeżeli mogę sobie pozwolić w ogóle na ocenę działania sądu, zrobił to, co powinien zrobić. Mając tak duże wątpliwości co do tego, czy ten immunitet obejmuje pana podejrzanego, czy też nie, jednak nie zaryzykował tymczasowego aresztowania.
Panie sędzio, a korzystając z pana sędziowskiego doświadczenia, myśli pan, że w drugiej instancji ta decyzja może być zupełnie inna?
Ja myślę, że powiem tak, wczoraj jeszcze w ogóle nie miałem świadomości, że istnieje coś takiego jak immunitet członków Rady Europy. Dzisiaj już tą świadomość prawną mam, ale okazuje się, że jest tak różna wykładnia przepisów tychże obowiązujących delegatów do Rady Europejskiej, że nie jestem w stanie przewidywać, co zrobi sąd drugiej instancji. Każda decyzja w tym stanie prawnym, o którym ja wiem dzisiaj, może być decyzją do przyjęcia, może być decyzją dobrą. Także nie prorokuję tutaj żadnego rozwiązania, bo tego po prostu nie wiem.